Genialna historia, bo jak poznałem pannę młodą? emocje ruszają. Pięcia. To jest świadek. Gadał z Karoliną przez telefon, jeszcze nie byli razem. Ja biegnę wakacje. Przyszedł rominę. Podbiegam do Pięcie, patrzę mu się w oczy. On na mnie i od razu wiemy, że co chodzi. To jest ta klientka, nie? Pani, czekałam na ten moment całe życie. Więc ja biorę telefon i od razu bajerujemy ją, nie?

A musi się, się, się coś Oraz że cię nie opuszcza. Aż że Trzeba tak się zacząć kochani. Trzeba <ślał> Genialne, najlepsza ekipa.